Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Jest to oczywiście Renault Megane trzeciej generacji z dwa tysiące dziesiątego roku. Samochód z silnikiem benzynowym jeden sześć, czyli wolnossąca, najlepsza, e, tak naprawdę jednostka do wyboru w tym samochodzie. Auto idealnie również nadaje się pod montaż instalacji gazowej. Ja od siebie dodam na samym początku dosyć istotne rzeczy. Samochód jest w stu procentach bezwypadkowy, w stu procentach w pierwszym oryginalnym lakierze. E, oczywiście w pełni sprawny do jazdy. Przed sprzedażą wykonany taki serwis eksploatacyjny, e, po to, żebyście nie musieli inwestować w ten samochód. Prezentacja ma oczywiście na celu pokazanie Wam samochodu, samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Tak więc, e, do dzieła. Oczywiście przebadamy sobie każdy element blacharski tego samochodu od A do Z. E, myślę, że na sam początek możemy pod uwagę wziąć koła. Mamy tutaj, e, piętnastocalowe opony wielosezonowe. Oczywiście z kołpakiem, opony z dwa tysiące dwudziestego roku z jeszcze bardzo niezłym bieżnikiem, które pojeżdżą dosyć sporą ilość czasu. E, jeśli chodzi o jakieś mankamenty blacharskie, lakiernicze, e, czyli generalnie jeden z tych mankamentów, taka rysa na przednich drzwiach, co widzicie w tym miejscu, i tutaj ta rysa ma tak naprawdę długość, e, palca, widzicie ją w tym miejscu. Zobaczcie z daleka, wszystko znika, tak naprawdę ktoś musi wiedzieć, że ta rysa tam jest. E, jeśli chodzi o drzwi, o, tutaj nic nie ma. E, tylny błotnik również. Dodam od siebie, jeszcze raz Wam przypomnę, auto jest w pierwszym oryginalnym fabrycznym, e, lakierze. E, ma już tak naprawdę trzynaście lat za sobą. Tak więc takie rzeczy, e, myślę, że nikogo nie powinny dziwić. Jeśli chodzi o tylną klapę, wszystko jest w porządku. Na tylnej klapie mamy również naklejone takie specjalne, e, naklejki, żeby tutaj nie rysować czasami tej powierzchni, gdy wkładamy coś do bagażnika. Delikatne, zobaczcie, przerysowanie zderzaka tutaj przy tym odblasku. No. To są tak naprawdę śmieszne rzeczy, e, aczkolwiek ja lubię Wam je pokazać, żebyście wiedzieli, czego możecie się spodziewać po samochodzie, e, podczas oględzin. Myślę, że wybór tego samochodu jest ak-, akurat prosty. Macie auto bezwypadkowe w pierwszym oryginalnym lakierze, prezentujące się bardzo dobrze. Mamy tutaj czarny, metaliczny kolor, który naprawdę przykuwa uwagę.
Jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, kompletnie niezużyte. Przypomnę, że auto ma przejechane tylko i wyłącznie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Środek bardzo czysty, zadbany, kompletny przede wszystkim. Mamy półkę bagażnika. Pod spodem mamy oryginalny zestaw naprawczy, który jest tam z przodu. Tutaj mamy jeszcze miejsca na jakieś drobne przedmioty. Oczywiście apteczka, trójkąt, wszystko na miejscu. W tym samochodzie wymieniliśmy takie typowe eksploatacyjne rzeczy, które, o których Wam mówiliśmy, między innymi filtr kabinowy, filtr powietrza, filtr oleju, olej oraz świece zapłonowe. Taka typowa pierwsza eksploatacja samochodu. Tego już nie musicie robić, to zostało wykonane, moi drodzy. Tak więc kolejne złotóweczki i tak naprawdę czas zostaje Wam w kieszeni. Przepraszam za jakość, aczkolwiek w końcu świeci na szczęście słońce. Jeśli chodzi o wnętrze tego pojazdu, zwróćcie uwagę na stan tapicerki. Również tutaj, zobaczcie, pod dywanikiem wszystko czyste, zadbane. Na dwóch bocznych tylnych fotelach mamy oczywiście mocowania Isofix. Tapicerka drzwi tak naprawdę z każdej strony w fenomenalnym stanie. Nigdzie nie jest ona podrapana. O, zobaczcie. Wnętrze czyste, pachnące, bez żadnych dziur, bez żadnych wytarć, tak jak to być właśnie powinno. Zobaczcie na te wszystkie mankamenty. Właśnie takie niuanse potwierdzają stan samochodu. Progi od wsiadania czy wysiadania również nie są przetarte. Mamy dywaniki welurowe, bardzo grube, przyjemne do jazdy. Fotel pasażera również w idealnym stanie. Nic mu tutaj nie brakuje, wszystko jest takie twarde, zobaczcie jak powinno być. Nic nam tutaj nie brakuje, żadnej gąbki czy innych rzeczy. Mamy dwa kluczyki, tak naprawdę karty. Chyba najważniejsze potwierdzenie przebiegu tego samochodu to niemieckie faktury. Ostatnią zarejestrowaną mamy bardzo fajnie, bo jest ona bardzo świeża. dwudziesty siódmy kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, dziewięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Teraz auto ma niespełna dziewięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. Oczywiście przebieg również wpisujemy na fakturze. Autko wygląda fenomenalnie, tak więc to też podkreśla tak naprawdę ten przebieg. Jest w stu procentach bezwypadkowe, widać, że ktoś o ten samochód dbał. Fajną informacją jest to, że przy przebiegu bodajże sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów w dwa tysiące dwudziestym roku mamy wymieniony kompletny rozrząd, więc jest to tak naprawdę kolejny, kolejny plus, moi drodzy, który jest tak naprawdę za tym samochodem. Czyli coś, co myślę, że pomoże Wam w wyborze dobrego egzemplarza.
Przyciski, tutaj boczek, nic nie wytarty. Zobaczcie, klamka, gdzie cały czas wchodzimy, wychodzimy. Wszystko na swoim miejscu. Fotel kierowcy również niewytarty, taki jak powinien być. Kierownica w stanie idealnym, wszystkie przyciski, e, nawet tutaj mamy schowki oczywiście z dwóch stron, z, z, ze strony kierowcy oraz pasażera. Ja sobie pozwolę usiąść za kierownicą. Auto na dzień dzisiejszy ma przejechane dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem kilometrów. Kierownica w idealnym stanie. Cały tunel, wszystko tak naprawdę jak nowy. Klimatyzacja manualna, która jest oczywiście sprawna. Mamy wejście na zapalniczkę. Tutaj mamy stacyjkę. Ja sobie pozwolę odpalić ten samochód. Zobaczcie, jedno kliknięcie. Test systemów, wszystko w porządku. Menu w języku polskim. Tu mamy manetkę od komputera pokładowego. Brak żadnych komunikatów w pamięci, czyli wszystko jest w porządku. E, mamy średnie spalanie i tak dalej, i tak dalej. Zasięg paliwa, wszystko pod siebie możemy sprawdzić. Ten samochód na trasie pali, moi drodzy, pięć i pół litra benzyny, więc jest to, <laughs> myślę, fenomenalny wynik. Radio oczywiście sprawne z wejściem na C D oraz wejściem A U X. Wszystko działa. Hamulec oczywiście ręczny, miejsce na kubek, miejsce na drobne przedmioty. Skrzynia biegów pięciobiegowa manualna. Zobaczcie na gałkę, również niewytarta. Kierownica, tak jak mówiłem, w fenomenalnym stanie. Żadne błędy na desce rozdzielczej się nie świecą. Jak widzicie, świeci się tylko powiadomienie, że mamy zaciągnięty hamulec ręczny. I tutaj cały samochód w środku w idealnym stanie. Zerkniemy jeszcze pod maskę. Autko mamy odpalone. Kultura pracy przecudowna. O. Rozrząd wymieniony w styczniu dwudziestego roku, sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Filtry z olejami, kwiecień e, naszego roku, tu jest pomyłka, dwa tysiące dwudziesty trzeci, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Zobaczcie, jak to się wszystko ładnie prezentuje. Silnik suchy, bez żadnych wycieków, e, bardzo prosta, benzynowa, wolnosąca jednostka, która posłuży na pewno na lata. Plusy tego samochodu: oczywiście pełna bezwypadkowość, kolejny plus, wielosezonowe opony z dwa tysiące dwudziestego roku w bardzo dobrym stanie, czyli te koszta Was też omijają. Wymieniony rozrząd, wymienione filtry, oleje. Jeśli chodzi o hamulce z tyłu, nowe tarcze, nowe klocki z przodu, tarcze i klocki osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, tak więc praktycznie nowe. Auto bez żadnego wkładu finansowego. Oczywiście w razie pytań zapraszam do kontaktu. Dodam tylko, że Transport tego samochodu na terenie całej Polski jest gratisowy, więc bardzo fajna opcja do tego, żeby skorzystać, zaoszczędzić i naprawdę poznać ten samochód, tak jak Wam teraz go przedstawiliśmy. W razie pytań jestem do dyspozycji. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!